Dzień dobry, Night City. trzydzieści zgonów to wynik wczorajszej loterii ciał. dziesięć z tych trupów wyjechało z Heywood. Wojna gangów. Zastrzelono policjanta, a to oznacza, że wszyscy macie przejebane. N C P D wam nie odpuści. A w Santo Domingo znowu zabrakło prądu. To przez atak netrunnerów na sieć elektryczną. Tymczasem w Westbrook Trauma Team do teraz zeskrobuje ludzi z ulicy po wczorajszym ataku cyberpsychola. W Pacyfice z kolei... Mm, nie mówmy o Pacyfice, co? Z tej strony Stanley, a przed nami kolejny dzień w mieście snów.
Cześć, hej, witam was moi drodzy bardzo serdecznie z tej strony Reznov i wlatujemy z najnowszą aktualizacją do Cyberpunka. Moi drodzy, nie ma co ukrywać. Dużo się zmieniło, bardzo wiele się zmieniło. Osoby grające w Cyberpunka, który jest, no, który był w sumie na starych ustawieniach, różni się od tego. To tak jakby się w sumie kupiło tą samą grę, ale w trochę innej konstrukcji. Bynajmniej mam taką nadzieję, że dobrze wyrażam swoją opinię. Moi drodzy, nie zostaje mi nic innego, jak pokazać wam różne rzeczy, które są dostępne. Oczywiście poszedłem już do Ripperdoka, zamontowałem sobie różne wszczepy, co też stało się takim trochę pokazaniem, że przekroczysz ten próg, odblokuj tą umiejętność. Chcesz to odblokować, odblokuj najpierw tamtą. To wcześniej po prostu miałeś gotówkę, kupujesz, miałeś reputację, kupujesz. Teraz to wszystko również zależy od umiejętności. Ale no nie przedłużając, jesteśmy w aucie, poruszamy się teraz do przodu. Jak możecie zauważyć, mam nadzieję, że dobrze mnie słychać, proszę, proszę o chwilę. Moi drodzy, no mam nadzieję, że słychać mnie doskonale. A, jedziemy nie w tą stronę, co trzeba, bo oczywiście dostaliśmy również tą e, dzielnicę, tak to nazwijmy. Chcę się tam dostać. <laughs> Ale chcę się tam dostać, ale gra mi na to nie pozwala. W sumie to już kurde trochę irytuje, ale e, musimy zobaczyć, jak to się tam...
Oczywiście jazda e, zmieniła się. Tak, to tam jest, tak. O. No i właśnie, tu możemy od razu sobie, o, gaz do dechy. O, brzmienia samochodu są inne. I to tutaj będzie, o, to właśnie jest brama prowadząca do nowej placówki, nowego, e, nowej dzielnicy. No jak możemy zauważyć, no to jest most prowadzący bardzo daleko. Mam dziwne wrażenie, że ten most w ogóle będzie takim, kurde, pokazaniem, że jak zmienia się Night City, że Night City jest, nie jest jeszcze takim najgorszym miejscem, a że to jest dopiero piekło. No ale moi drodzy, oczywiście, e, no teraz mam po prostu zamiar wam pokazać e, różnego tego rodzaju zastosowania. O, oczywiście tutaj możemy sobie otworzyć, zamknąć, fajnie. Znaczy to było jeszcze w starej wersji, ale ekwipunek zmienił się z lekka, bo teraz mamy całą rozpiskę, co możemy sobie zamontować, co możemy sobie... O, właśnie o tym mówiłem. Modyfikacja nie może zostać zainstalowana z, w przedmiocie niższej generacji niż ona sama. No, jak tutaj sama nazwa wskazuje, no nie możemy po prostu zamontować czegoś lepszego do czegoś słabszego, prawda? No ale co mnie tak trochę irytuje, bo moja postać miała rewolwer wzniesiony ku górze. Miała zamontowany tłumik, no i lunetę, krótką lunetkę taką. Oczywiście broń do zwalczania po cichu. Spoko, wszystko było pokazane, ale kiedy odpaliłem gierkę, to wszystko się usunęło. E, cyberdek, który nie, niedawno kupiłem, został o, wie, o, o niebo, kurde, w ogóle podbity do góry, e, bo teraz on zawiera aż osiem e, tych kafelków i siedem miejsca. No, wcześniej zawierał chyba tam cztery czy tam pięć kafelków, e, które można było zamontować, e, modyfikacje i chyba jakieś sześć tych e, pamięci, które można było zastosować w, no, w walce albo w skanie po prostu. Wiele rzeczy się tutaj zmieniło również.
Dokładnie to. Jak możemy zauważyć, tutaj jest wiele różnych e, ikonicznych postaci, takich jak Rebecca e, z Cyberpunk, Edge Runners, e, jak i był tutaj również hmm, chyba ten, jak on się nazywał? O, jest. Zapomniałem, jak on miał na imię, <laughs> szczerze mówiąc. No fanem trochę, trochę mi to uciekło, trochę mi to uciekło, ale mm, no właśnie. No tutaj chcę po prostu pokazać wam, jak to wszystko jest po-, pokazane. E, tutaj oczywiście wleciało parę e, takich moich ulepszeń, w typu regeneracja e, i tutaj podczas korzystania z pompy krwi lub przedmiotu leczącego sto procent szans na redukcję obrażeń przez dwie sekundy. No i tutaj oczywiście mamy piska, piskosz, o ile dobrze to mówię. Przeciwnikom trudniej cię trafić, kiedy szybko się poruszasz. No i tutaj fajnie to wszystko wygląda. Zostało to bardzo widok umiejętności. O, to również jest bardzo ciekawe. Co kurde mi się wydaje trochę takim pod, już takim perfidnym er pe gie, ale no co kto woli. Ja wolałem akurat ten szabelek, znaczy tą postać, te umiejętności, kiedy to wszystko było stare. No nie ukrywam, zirytowało mnie pewne rzeczy, między innymi, że w refleksie teraz nie mamy podziału na broń długą, e, krótką i broń białą. Teraz mamy tak jakby dwie na broń białą, co jest dla mnie dość ciężkim strzałem, bo ja nie korzystam z broni białej. Ja jestem bardziej kulka i gadanie. Ale no mamy tutaj właśnie w pistolety maszynowe i karabiny szturmowe. No tutaj pistolety maszynowe, jak widać, karabiny szturmowe. No wiele po prostu tutaj rzeczy się zmieniło. No i, no i oczywiście to, odblokowane nowe sposoby opuszczania pojazdu w trakcie jazdy. Możesz teraz wyślizgiwać się z pojazdu przy dłuższym, dużej prędkości, przytrzymując kółko. Wskakiwać z, wyskakiwać z pojazdu, naciskając dwukrotnie kółko, no, używając broni w trakcie wskakiwania, wyskakiwania i wyślizgiwania się z pojazdu. Tutaj jest wiele różnych rzeczy. Oczywiście mamy również i to trzydzieści trzy procent ilości uszkodzeń, ee, do pojazdów.
Było, jest tutaj również to aktywny Sandevistan, aby, e, spowolnić czas w trakcie jazdy, co tutaj dla co niektórych zapewne będzie dość dobrym za-, zastosowaniem, bo no nie ukrywajmy się, prowadzenie pojazdów w Cyberpunku nie należy do najmilszych, a bynajmniej tak mi się wydaje. Mi się osobiście bardzo dobrze prowadzi pojazdy. Tutaj mamy również, może teraz hakować pojazdy, przyjąć nad nimi kontrolę, wywołać ich eksplozję lub zdalne aktywowanie alarmu. Możemy tutaj wiele różnych rzeczy. Broń smart, oczywiście w to również idę. Tutaj też jest pięćdziesiąt procent uszkodzeń wrogich samochodów i ich pasażerów. Minus pięćdziesiąt procent uszkodzeń twojego samochodu, co jest moim zdaniem bardzo fajnym zastosowaniem. Chociaż no teraz zadania z typu, e, Delamain będą takim, kurde, trochę cięższym orzechem do zgryzienia, bo wcześniej by wystarczyło uszkodzić ten samochód albo w niego strzelając, albo w niego wjeżdżając. Teraz no, wjeżdżanie samochodem będzie trochę bardziej no, niefajne z tego względu, że no, uszkodzimy swój samochód bardziej i szybciej, o ile ktoś tego nie ma właśnie wykupionego, ale strzelanie, e, z pojazdu jest oczywiście dostępne, co właśnie chcę wam zaprezentować. Może wsiadamy sobie do tego autka. Oczywiście tutaj się nic praktycznie nie zmieniło. Chyba. A bynajmniej mam taką nadzieję. Oczywiście radio, no stare radio. A wyłączymy sobie jak na tą chwilę. O ile można. A, nie można. A nie, brak stacji jest, dobra. Możemy sobie wyłączyć, wysiąść, zmienić kamerę i wyciągnąć broń, co mnie właśnie zaskoczyło. I od razu szyba się opuszcza. Możecie to zauważyć, moi drodzy, jaki świetny detal. Możemy się od razu wychylić. No i właśnie, R dwa i L dwa służą do jazdy. Ale no tutaj możecie zauważyć celowanie i oddanie strzału. Świetna sprawa. Przeładowywanie oczywiście też zajmuje. Zmiana broni. Możemy zmienić broń. Oczywiście na krótką, rzecz jasna. Schować broń możemy i skanować. O. Możemy sobie zeskanować pojazdy. Teraz jak one wy-, wy-, wyglądają, co z-, możemy z nimi zrobić. I oczywiście, e, szyba się zasuwa. Tutaj wiele smaczków. No w, w ogóle ta gra teraz wygląda po prostu świetnie. No nie będę wam ukrywał. E, interfejs dzwonienia i wiadomości zmienił się naprawdę kosmicznie i bardzo dobrze. E, Pod mo-, przynajmniej moim zdaniem, bo teraz mamy wiadomości osobno. E, możemy sobie tutaj przeczytać nawet ostatnie po prostu wiadomości, takie jak mamy w smartfonie, tak? Ostatnie powiadomienia. I w kontaktach. Alfabetycznie, jak tutaj możemy zauważyć, Delamain, Mitch Anderson, e, mister Hands, Ozop, Ozop, Bonzo, e, Panam Palmer. Wiele tutaj się zmieniło. No i co? Nie zostaje mi nic innego w sumie, moi drodzy, jak również wam być może zaprezentować Ripperdoka, który, e, chyba znajduje się w tych okolicach. No i właśnie zastosowanie stymulantów do leczenia zmienił się diametralnie, bo teraz mm, chyba możemy mieć jeden, e, który, który się odnawia co jakiś czas, albo możemy mieć takie wziewne. No możecie tutaj zauważyć, ja posiadam dwa takie wziewne, ale no niestety prowadzenie pojazdu się no, nie zmieniło aż tak. <laughs> Trochę jest bardzo upierdliwe. No, był tutaj, ale dobra, pojedziemy sobie do innego. W sumie do Ripperdoka możemy sobie do Wiktora nawet pojechać. Albo gdzieś tutaj bliżej, bo w sumie trochę y, chciałem sobie zrobić dłuższy kanał, żeby wam, moi drodzy, właśnie zaprezentować to wszystko, jak to zostało wszystko zmienione. No ale jak tutaj, moi drodzy, możecie zauważyć, terminal to tutaj możesz kupić samochód. O, ciekawe. E, gdzieś, tutaj gdzieś było, kurde, można było coś kupić? No jest tutaj jeden Ripperdoc. Można zainstalować. Dobra, to jedziemy. Ale oczywiście odgłosy jazdy są przewyborne. Możecie usłyszeć, jak ten wydech tak trochę charchoce. Taki jest trochę bardziej agresywny. O, ale ten żółty mi się spodobał. Co? O, właśnie. Zobaczymy, jak działa również wyrzucenie z samochodu, co zapewne wielu graczy będzie stosowało. Oczywiście jest. O, cholera. Od razu policja!
Do jednostek w sektorze. Potrzebne wsparcie w Heywood.
Kurwa!
Dzień jak co dzień. Przyjąłem.
No, <laughs> mamy, kurde, od razu pościg.
Uwaga, podejrzany wymknął się.
Wow, na motorze.
Kontynuować poszukiwania w sektorze. Namierzono pojazd podejrzanego.
O, cholerka!
Przesyłam szczegółowe dane.
Moi drodzy, akcja. Od razu macie akcję, zobaczycie, jak to wszystko działa. Jak to wszystko się sprawuje.
Oczywiście kradzież pojazdów teraz, no i sami możecie zauważyć, jest bardzo ryzykowna. A ja wziąłem szafę, która się bardzo źle kieruje. Normalnie.
Do wszystkich zaangażowanych jednostek. W sektorze spokojnie. Zarządzam odwrót bez odbioru.
O, i bardzo e, świetny komunikat, który mi się bardzo zaczął podobać. E, który no po prostu mówi nam, jak policja zaczyna nas szukać. Aha, i te słupy były... O, i nam się policja oczywiście tutaj oznacza. I tutaj mamy oczywiście różne tryby przybliżania. Taki, taki oraz najdalszy taki, który może się przydać graczom, którzy są dość... Yy, gdy nie lubią, jak coś jest bardzo blisko pojazdu. No i oczywiście tutaj sobie wejdziemy, zobaczymy sobie jakieś sto parę metrów, sto pięćdziesiąt, sto dwadzieścia pięć metrów. Ale tutaj nie widzę, żeby mi się zużywało. A, no i moi drodzy, oczywiście musicie mi wybaczyć. E, parę rzeczy sobie usunąłem, takich jak interfejs celownika. Czyli no nie widzę po prostu celownika, gdzie, jak celuję.
E, dzień dobry.
Chcę, żebyś mi coś wszczepił.
Pewnie, rozgość się i działamy.
O. No i o, właśnie, to chciałem wam pokazać. Teraz to mógłbym to nazwać kwintesencją tego, co się zmieniło, co jest takie dość szczegółowe. Tutaj mamy oczywiście pancerz, który no już mam sto dwadzieścia dwa z pięciuset sześćdziesięciu sześciu. To jest taka bariera jak moja, jak na razie. Później będzie oczywiście znacznie, znacznie wyżej. Oczywiście tutaj mamy również limit kosztu wszczepów. Tak, moi drodzy, bo tutaj mamy oczywiście to zapewnia nam szesnaście tych takich, nazwijmy to, e, wszczep, takich e, hydro, takich ulepszeń, takich pozwoleń na zamontowanie. A tu mamy właśnie koszt tego, że przykładowo pięć kosztuje to, pięć kosztuje tamto, pięć tamto, pięć tamto.
No ale świetne, moi drodzy, to jest po prostu świetne. Po prostu mi się to bardzo dobrze podoba. Albo się po prostu pomyliłem i to nie oznacza, ile możemy wydać, bo w sumie to by było bardzo głupie, ale ile to wszystko daje nam e, możliwości do zamontowania i tak dalej i tak dalej. E, oczywiście tutaj nie widzę rąk, co mnie dość trochę smuci i przeraża. Ramiona. O, już są. No właśnie, już są ramiona. Tutaj oczywiście możemy sobie zamontować, co nam się żywnie podoba. Tutaj jest chyba nawet... Tak, tutaj nie ma jakiegoś chyba szału. Zatrucie przeciwnika, podpalenie przeciwnika i ogłuszenie przeciwnika. Eksplo-, elektryczna, ognista. Aha, bo teraz to się wszystko zmienia. Pięści gorylla, elektryczne, trujące i ogniste. No i tutaj zapewne tak samo. Ostrze modliszki, trujące, ogniste, jak i elektryczne. Nie ma trującego chyba. A nie, jest trujące. Wszędzie chyba jest trujące. Ogniste, trujące i elektryczne. Oczywiście ja chyba nie będę wszedł w ramiona, żeby zostać jak najbardziej naturalnym. Oczywiście no, nie będę ukrywał, że na oczach mi najbardziej zależy, no i oczywiście na tym, co jest dość bardzo dla mnie fajne. To oczywiście pokazuje osiem siedem, hmm, takie dość słabiutkie, nazwijmy to. A, i została oczywiście dodana możliwość ulepszania tego wszystkiego. Co możemy sobie ulepszyć, e, wznieść sobie to na generację trzecią przykładowo. Nie wiem, jaka jest maksymalna, od razu wam, moi drodzy, powiem, bo no niestety nie mam tego, nie mam, nie mam pojęcia. Po prostu nie mam bladego pojęcia, co jest najlepszą e, generacją, co jest jedną z lepszych generacji. Tutaj możemy sobie od razu zamontować. Oczy dają nam pancerz? O, ciekawe. Automatycznie za każdym razem, kiedy korzysta z skanera przeciwników w promieniu. Eee, tutaj tak, a tu automatycznie łączy się swoją tech pod osłon, przeciwnikami za osłonami. Jak to, to za każdym razem skanera. Hmm, co jest bardzo ciekawe. Opóźnienie przez kamery, sześćkrotnego optycznego, umożliwia też dwukrotnego zbliżenia. Sześć razy można przybliżyć, co jest bardzo zmniejsza widoczność dla przeciwnika. Noże no, strzałowe. No tutaj bardzo wiele rzeczy się zmieniło.
Możemy sobie tutaj dodawać naprawdę kora czołowa. Możemy sobie tu naprawdę wiele zmieniać. No i możecie właśnie zauważyć, że tutaj teraz to wszystko w ogóle inaczej wygląda. Co mi się bardzo podoba. Co jest bardzo zróżnicowane. O, ile rupieci mam. Sprzedaj. No i cóż, moi drodzy, nie będę przedłużał. Zostawię was z tą piękną panoramą, a może nie tyle co panoramą, a widokiem na część miasta. O, Jefferson.
Witaj, Vi.
Jefferson?
Znów potrzebuję twojej pomocy. Sprawa prywatna.
Tak? O co chodzi?
To nie jest rozmowa na telefon. Wpadnij do nas, to wszystko ci wyjaśnię.
W porządku, możesz na mnie liczyć.
Świetnie, to do zobaczenia u nas. Pamiętasz miejsce?
Jasne, do zobaczenia.
No i oczywiście, moi drodzy, już kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, która mnie naprawdę zmotywuje do nagrywania dalszego, dalszych historii w, w, w świecie Cyberpunk, bo oczywiście, moi drodzy, wlatują pełnoprawne odcineczki z Cyberpunka, z nowego D L C, które zakupiłem w dniu premiery, kiedy było już można. Czeka to wszystko, więc za cztery dni, cztery dni z hakiem można oczekiwać ode mnie filmików, które będą kwintesencją, mam nadzieję, tak jak w Wiedźminie Krew i Wino albo Serce z Kamienia było takim mocnym, e, mocnym strzałem, gdzie po prostu gracz wczuwał się coraz bardziej w tą całą historię. I cóż, moi drodzy, nie zostaje mi nic innego, jak pożegnać was ciepło w tym brudnym mieście Night City. Było, było, było bardzo miło. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Dzięki i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.